Witam w programie Zapytaj Lekarza. Dziś będziemy rozmawiać o onkologii, a właściwie o tym, że rak nie poczeka, aż skończy się pandemia. Będziemy o tym rozmawiać z moimi gośćmi, którymi są profesor Adam Durczyński i profesor Piotr Hogendorf. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W tym roku Światowy Dzień Walki z Rakiem upłynął pod hasłem Rak to się leczy, także w pandemii. 2020 rok był trudny dla ochrony zdrowia, a szczególnie trudny dla onkologii. Mówi się, że jednym ze skutków ubocznych pandemii jest również pogorszenie się opieki onkologicznej, a przede wszystkim dostępu do profilaktyki i badań diagnostycznych. Opinie ekspertów potwierdzają liczby. Wystawiono o 300 tysięcy mniej kart DILO. Czy panowie podzielają ten pogląd? Czy rzeczywiście widzicie, że pacjentów jest mniej?
Pandemia obnażyła wszystkie słabości naszego systemu opieki zdrowotnej, to znaczy niedofinansowanie szpitali, braki kadrowe, ale również luki pokoleniowe, co jest bardzo ważne, szczególnie w specjalnościach zabiegowych, bo dla przypomnienia tylko powiem, że wyszkolenie, wyedukowanie chirurga, który sam podejdzie do stołu operacyjnego i zoperuje chorego z nowotworem, to jest kilkanaście, kilkadziesiąt lat. I teraz w sytuacji pandemii, pandemia spowodowała to, że te całe siły naszego systemu opieki zdrowotnej zostały rzucone na walkę z wirusem, na walkę chorych zakażonych wirusem i z całą mocą uderzyło to również w opiekę chorych onkologicznych. Rzeczywiście do nas też docierają takie statystyki, że ta liczba kart DILO wystawianych kart DILO, które miały sprawić, że ten okres od rozpoznania nowotworu do ostatecznego leczenia jest krótszy, jest zdecydowanie mniejsza. I to według różnych statystyk, różnych organizacji, według niektórych w różnych rejonach naszego kraju ta liczba kart DILO w pewnych okresach zeszłego roku spadła nawet o 50%. Co to oznacza? Oznacza to, że chorzy z nowotworem byli później zdiagnozowani. Rak nie poczeka na koniec pandemii.
No ja się muszę zgodzić z panem profesorem, niestety, tak, bo ta opieka w Polsce w tej chwili wygląda w ten sposób, że mamy mnóstwo zagubionych pacjentów, którzy poszukując pomocy odbijają się od ściany. Wiele szpitali zostało zamienionych w szpitale covidowe, no, ze zrozumiałych względów. W związku z tym kolejki do badań diagnostycznych wydłużyły się.
I jest problem z dostępem do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, w związku z czym ta ścieżka diagnostyczna od rozpoznania do wdrożenia właściwego leczenia się znacznie wydłużyła.
Co ten ograniczony dostęp do profilaktyki oznacza dla pacjentów?
W Polsce na leczenie onkologiczne wydajemy według statystyk europejskich około 96 euro na jedną osobę na rok. Mniej od nas wydaje tylko Litwa, Bułgaria i Rumunia. Także powiedzmy Czechy wydają około 150 euro rocznie na osobę na diagnostykę i leczenie onkologiczne. Także trudno spodziewać się wyników, jeżeli to finansowanie jest na tak niskim poziomie.
Tym bardziej, że onkologia jest taką dziedziną medycyny, w której bardzo szeroko i intensywnie i dynamicznie rozwijają się nowe terapie. Nowe terapie mają to do siebie, że są drogie. Natomiast dają zdecydowanie lepsze wyniki leczenia w długim okresie czasu tych chorych.
COVID-19 wpłynął negatywnie nie tylko na dostępność do diagnostyki, ale także na nasze podejście do profilaktyki. Jako społeczeństwo przede wszystkim boimy się przecież zachorować na COVID, przez co inne choroby, w tym nowotwory, zeszły jakby na drugi plan. Co możemy zrobić, żeby zwiększyć aktywność pacjentów w profilaktyce i w leczeniu nowotworów?
To jest ciekawe zagadnienie, bo w Polsce od wielu lat był problem z profilaktyką, problem z diagnostyką, z prewencją chorób nowotworowych. Powinniśmy pamiętać, że najlepszą prewencją, najlepszą profilaktyką jest po prostu zdrowy tryb życia. W zdrowym ciele zdrowy duch i lepiej zapobiegać niż leczyć. W związku z tym należy uprawiać sport. Umiarkowany wysiłek fizyczny jest jednym z takich najlepszych sposobów na uniknięcie choroby nowotworowej, na poprawę swojego stanu odporności, czyli nawet w pandemii możemy pójść do lasu, możemy pójść na spacer, możemy zacząć uprawiać nordic walking, niekoniecznie musimy iść na siłownię czy na basen. Pamiętajmy też o diecie. Dobra dieta pomoże nam również zachować zdrowie i uniknąć choroby nowotworowej. To jest ta profilaktyka pierwotna. Do tej profilaktyki pierwotnej możemy dołożyć jeszcze szczepienia, ale nie szczepienia na COVID, tylko szczepienia na przykład na raka szyjki macicy, czyli HPV. Takie szczepienia powszechne obniżają znacznie ryzyko zachorowania na ten nowotwór. Szczepienia na wirusowe zapalenie wątroby typu B również obniżają możliwość zachorowania na raka wątrobowo-komórkowego, który powstaje właśnie na bazie marskości wątroby w przebiegu wirusowego jej zapalenia.
Co do profilaktyki wtórnej, to co Pani tutaj zapytała o dostępność, o możliwość wykonywania badań diagnostycznych, no to z tą profilaktyką wtórną to i przed pandemią nie było za dobrze. Na przykład w przypadku badań takich screeningowych, profilaktycznych, jeśli chodzi o cytologię, badanie w kierunku raka szyjki macicy, przed pandemią na zaproszenie na takie badanie odpowiadało w Polsce 22% kobiet. Wydaje się, że kobiety są bardziej takie skrupulatne i bardziej dbają o swoje zdrowie niż mężczyźni, a tutaj takie zaskoczenie. Porównamy to z Norwegią. W Norwegii 80% kobiet przychodzi na zaproszenie na badania screeningowe.
Należy tutaj jeszcze dodać, że pandemia jest z nami już od roku czasu i my również jako lekarze wypracowaliśmy pewne procedury. Te procedury na pewno troszeczkę uprzykrzają życie w dostępie do lekarza, do jednostek opieki zdrowotnej, ale one są niezbędne i ludzie również powinni być informowani na ten temat, że to jest dla nich i dla ich bezpieczeństwa i przez to minimalizujemy ryzyko ewentualnego zakażenia wirusem.
Wiemy już, że COVID może przebiegać bezobjawowo, a jak to jest z chorobami nowotworowymi? Czy zawsze pojawiają się niepokojące objawy, a jeżeli tak, to jakie i na jakie powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę?
Właśnie nowotwór, podobnie jak COVID, rozwija się najczęściej bezobjawowo. I nowotwór rozwija się, ten moment rozwoju bezobjawowego tej choroby jest tym momentem, kiedy my, lekarze, możemy najwięcej zaoferować naszemu choremu w aspekcie leczenia, a również doprowadzić do wyleczenia choroby nowotworowej. Oczywiście WHO przedstawia 7 objawów takich ostrzegawczych, o których powinniśmy pamiętać, czyli guzek piersi, zmiana charakteru znamienia, którego mamy na skórze, zaburzenia połykania, zaburzenia oddawania stolca, moczu. To są te objawy, które powinny nas alarmować. Ja ze swojej strony dodałbym czas trwania tych objawów i permanentność. Jeżeli jakiś objaw trwa długo, wymaga pogłębionej diagnostyki i powinniśmy my, lekarze, ale również pacjenci, wzbudzać w sobie tą czujność onkologiczną. Oczywiście nie powinno się to przebudzić w karcynofobię, ale czujność onkologiczna jest w tym miejscu ważna. Każdy objaw niepokojący, który trwa przez długi okres czasu, wymaga dogłębnej diagnostyki, a nie przepisywania tylko tabletek.
Pandemia będzie nam towarzyszyć jeszcze przez wiele miesięcy. Jak w tym trudnym czasie może wyglądać profilaktyka? Kto i jakie badania powinien wykonać nawet w czasie lockdownu?
Sama pandemia w żaden sposób nie powinna nas hamować przed tego typu działaniami. Powinniśmy za wszelką cenę dbać o swoje zdrowie. To, co podkreśliłem przed chwileczką, Przede wszystkim najważniejsza jest profilaktyka pierwotna, czyli w zdrowym ciele zdrowy duch i lepiej zapobiegać niż leczyć, czyli idziemy na spacer, uprawiamy sport, odżywiamy się dobrze, nie palimy papierosów, nie pijemy alkoholu. Także, proszę Państwa, zdrowy tryb życia i to jest najlepszy sposób, żeby żyć długo. Natomiast do profilaktyki wtórnej mamy troszeczkę ograniczony dostęp, aczkolwiek powolutku sytuacja zaczyna się uspokajać. Wprowadzamy pewne procedury, o których pan profesor powiedział, które pozwalają nam na bezpieczne badanie pacjentów, nawet w dużych szpitalach, na odpowiedni dostęp do badań diagnostycznych. I tak korzystajmy z tych zaproszeń, które dostajemy na badania cytologiczne. Każda kobieta w Polsce między 25 rokiem życia a 59 rokiem życia powinna cytologię robić przynajmniej co 3 lata. Dodatkowo róbmy badania kolonoskopowe. To jest też taki program, który wprowadzony był w 2000 roku w Polsce i spowodował znaczące obniżenie już śmiertelności w tej chwili z powodu raka jelita grubego, a jeżeli będzie wdrożony w całej populacji, te szacunki są takie, że nawet o 20% może tą śmiertelność w raku jelita grubego obniżyć. Pamiętajmy, że tylko kolonoskopia wykrywa zmiany przednowotworowe, takie zmiany prekursorowe. Czyli możemy wyciąć polip, zanim on jeszcze stanie się inwazyjnym rakiem, czyli zapobiegamy, zanim leczymy, czy powiedzmy leczymy i zapobiegamy równocześnie w tym wypadku. Proszę Państwa, kolonoskopię, jeżeli mieliśmy przypadek raka jelita grubego w rodzinie, powinniśmy wykonać już po 40 roku życia po raz pierwszy i możemy o takie skierowanie poprosić naszego lekarza pierwszego kontaktu i na takie badanie na pewno nas skieruje, jeżeli będziemy mieli taki dodatni wywiad rodzinny. W innych przypadkach kolonoskopię powinno się wykonać przynajmniej raz w życiu, najlepiej około 60 roku życia, między 55 a 65 rokiem życia i taka kolonoskopia wystarcza wykonanie jej raz na 10 lat. Co jeszcze? Screening raka piersi, tak? Czyli badanie przesiewowe, mammografia, tak? Od 50 roku życia takie badanie kobiety powinny wykonywać raz przynajmniej na 2 lata. To są zalecenia europejskie, zalecenia, które rzeczywiście zmniejszają ryzyko zachorowania na raka, a jeżeli już taki rak się przydarzy, to mamy gwarancję, że wykryjemy go na bardzo wczesnym etapie i będziemy mogli dobrze go leczyć, co przełoży się na dobre efekty, czyli na długotrwałe przeżycie, wyleczenie z choroby nowotworowej, jeżeli to znajdziemy na wczesnym etapie.
Podsumowując, dbajmy o siebie, wykonujmy badania profilaktyczne, decydujmy się na szczepienia, przede wszystkim starajmy się jak najbardziej być zdrowi. Bardzo dziękuję panom za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Zapytaj lekarza.